A, mam patrzeć w kamerkę. Tu jest kamerka. Hej, dzisiaj moja kolej. Chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak stałam się córką marnotrawną. Jak ta historia, ta przypowieść wydarzyła się w moim życiu. W ogóle o czym jest to całe zamieszanie. <laughs> Więc historia zaczęła się dawno, dawno temu. Od dziecka gram na wiolonczeli i większość mojego życia właściwie spędziłam grając na wiolonczeli. Poszłam do szkoły muzycznej, jak miałam pięć lat, teraz mam dwadzieścia sześć, więc łatwo to sobie obliczyć. Całe środowisko, w którym wzrastałam jako dziecko, potem nastolatka, miało jedną narrację. No, że po prostu jakby dla wszystkich w tym środowisku szczęście to była kariera solisty, instrumentalisty. W moim przypadku kariera wiolonczelistki. I rzeczywiście to był taki święty graal. To było jakieś takie, takie wyobrażenie bardzo namacalne, jakieś takie obrazowe, no bo tutaj jeden idol gra na scenach świata i prowadzi szczęśliwe życie gwiazdy muzyki poważnej. Dla mnie i dla moich kolegów to był pewnik. Tak wygląda szczęście, do którego chcieliśmy wszyscy dążyć. Więc robiliśmy wszystko, żeby grać jak najlepiej, żeby móc się w końcu wybić i zacząć tą karierę. To była w ogóle główna oś życia i wszystko w moim życiu było podporządkowane pod ćwiczenie na wiolonczeli, rozwój, no i docelowo tą karierę. W takim środowisku dorastałam. Kłopot w tym wszystkim zaczął się wtedy, jak się okazało, że ćwiczę tak dużo, że moje ciało ma dosyć i już nie wyrabia i po prostu złapałam kontuzję ręki. Wiolonczela to była moja tożsamość. Jakby nie było tam żadnego zdrowego dystansu, ani nie było w ogóle żadnego dystansu między mną a graniem. E, tak jak zresztą to nie jest tylko mój syndrom, <laughs> ale też u wielu moich znajomych, kolegów, koleżanek było to samo, że poczucie własnej wartości opieraliśmy na tym, jak gramy, jak nam to wychodzi i tak dalej. No i problem prawdziwy pojawił się wtedy, jak się okazało, że obiektywnie nie mogę grać. Więc straciłam tą tożsamość, tak naprawdę. Straciłam dotychczasowe życie. Okazało się, że mam całe wolne dni, no bo cały czas wolny poświęcałam na grę na wiolonczeli. No i tak, zaczęło się od dołka, nie będę wchodzić w szczegóły, ale w pewnym momencie na tej drodze przyszło nawrócenie. Poznałam Bożą miłość, poznałam moją tożsamość prawdziwą i to, że ja grająca na wiolonczeli to jest Tylko jakiś, o, widać moją rękę, tylko jakiś drobny kawałek mojego ja. No właśnie, przyszło nawrócenie. Ale jeszcze nie byłam gotowa wcale na zmianę życia. To znaczy nie byłam gotowa na to, żeby przestać grać na wiolonczeli. Po prostu czekałam, aż skoro poznałam Boga, który mnie kocha, no to czekam na to, żeby mnie uzdrowił. Tylko że z tamtego punktu siedzenia nie wiedziałam, że problemem i chorobą nie jest objęta tak naprawdę moja ręka, tylko coś kilkadziesiąt centymetrów wyżej. Potrzebuję uzdrowienia najbardziej. Problem jeszcze poważniejszy za- zaczął się wtedy, kiedy przyszła taka myśl, nie mogę grać. To znaczy, że mam przed sobą już tylko nieszczęśliwe życie, bo według tamtego oprogramowania, które miałam wcześniej wgrane, szczęście równa się kariera wiolonczelistki, a skoro obiektywnie miałam perspektywę, że może już wcale tak się nie wydarzy, bo nie będę mogła grać, co jakby mówiła mi rzeczywistość, będąc w tej kontuzji, właśnie przyszła ta myśl, że czeka mnie życie nieszczęśliwe, że jestem skazana na nieszczęście, że, no, że już mi nic nie da spełnienia, nie da mi radości, no bo jedyna taka rzecz to była gra na wiolonczeli. I łatwo się domyślić, że była to myśl bardzo destrukcyjna, ale ja w tamtej chwili uwierzyłam tej myśli, no bo miałam stare oprogramowanie, wadliwe, <laughs> jak się później okazało. Ja wierzyłam tamtej myśli do tego stopnia, że no, przestałam wychodzić z domu, jakby moje życie straciło jakiekolwiek perspektywy, więc, więc zaczęła się niechęć do życia. No i po prostu stany depresyjne. Co tu dużo gadać. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Pewnie większość z Was wie, jak to, jak to wygląda. No ale w tym wszystkim myślałam sobie, no przecież mam obok siebie Boga, który mnie kocha, jest moim dobrym ojcem. I w ogóle mam taką super relację z Bogiem, no bo doświadczyłam tej Bożej miłości. Po pierwsze czekałam, aż mnie uzdrowi, a po drugie prawda była taka, że oczywiście wcale nie miałam świetnej relacji z Bogiem, bo mm, byłam daleko od Niego. Byłam daleko od wolności, która jest, którą On daje, bo byłam w niewoli myślenia po prostu o moim życiu, o moim szczęściu. No bo można by powiedzieć, no tak, ale przecież to jest naturalny mechanizm, że jak doznajemy jakiejś straty, to potem musi nastąpić żałoba po tej stracie. I oczywiście się z tym zgadzam. Jednocześnie to już nie była żałoba po stracie, tylko to była utrata sensu życia. Przełom nastąpił na pewnej chrześcijańskiej konferencji. Była to konferencja uwielbieniowa, w ogóle wszyscy się cieszyli, bardzo mi to przeszkadzało i mnie to wkurzało, bo ja przeżywałam wewnętrzne cierpienie i brak sensu.
Ale jedna, jedyna rzecz zaczęła ze mną współgrać na tej konferencji i bardzo mnie to poruszyło, że wow, nareszcie, wreszcie coś dla mnie, wreszcie coś bez radości. A mianowicie historia syna marnotrawnego, o której mówił Marcin, którego z tego miejsca pozdrawiam. On mówił, że ten daleki, daleki kraj, w który wybrał się, do którego odszedł z domu ojca młodszy syn, to był Egipt. Dlaczego Egipt? Bo Egipt jest starotestamentowym symbolem, miejscem niewoli ludu wybranego. Miejsce daleko od Boga, miejsce niewoli, cierpienia, które prowadzi do braku życia, do śmierci. I jak usłyszałam o tym na tej konferencji, no to coś się we mnie obudziło. Nareszcie coś dla mnie, coś o cierpieniu i braku sensu życia. I rzeczywiście to było dla mnie i wtedy zrozumiałam, że cholera, jestem daleko. Myślałam, że jestem tak blisko, jest super. A prawda była taka, że byłam daleko od Boga, bo byłam w Egipcie, po prostu w niewoli kłamstwa. I może jesteś teraz w Egipcie, ty. Dobrze sobie odpowiedzieć na to pytanie, to znaczy dokończyć to zdanie. Będę szczęśliwa, szczęśliwy tylko wtedy, gdy. I rzeczywiście, jeśli coś się tam pojawia, to znaczy, że witamy w Egipcie. Drinki z octu i leżaki z kolcami. Więc jeśli jesteś w Egipcie, to spoko. Pan Bóg cię stamtąd wyprowadzi. Nie chce nas w Egipcie. Bóg chce nas wolnych. I Bóg ciebie też chce wolnego, wolną. Także pakuj rzeczy, bo będziemy wracać. Hej.